Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. I na początek mam dla Was hit odcinka. Pojawił się zestaw do picia gorącej czekolady i mamy tutaj kubeczek i taki jakby kominek. Jest to taka podstawka, do której dajemy podgrzewacz, dzięki czemu możemy sobie cały czas tą czekoladę podgrzewać. Kartonik nie jest zaklejany, więc możecie sobie wyjąć ten zestaw i zobaczyć, jak on wygląda. No, kubeczek wygląda przepięknie. Pomimo że to jest zestaw do gorącej czekolady, to wydaje mi się, że do herbaty też idealnie by się sprawdził. Kosztuje on 25 zł, a pojemność kubeczka to 470 ml. Kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli sporo nowości. Pojawiły się kolejne dyniowe świeczki. Mam też dla Was hit do kuchni i jest to nóż do ciasta. Mamy też sporo nowości na świątecznej kolekcji. Pojawiły się kolejne kubeczki, przepiękne podkładki pod talerze oraz zestaw do sałatki, a pod koniec filmiku będę miała dla Was kolejne perełki z kolekcji Halloween, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od kolejnych dyniowych świeczek. Tym razem mamy w takim szklanym opakowaniu świeczkę, która u góry ma taką ozdobną świeczkę w kształcie dyni. One idealnie pasują do tej dyniowej świeczki, którą mieliśmy na początku jesiennej kolekcji i wtedy mieliśmy taką dużą świeczkę, w której mieliśmy właśnie takie miniaturowe dynie i one teraz idealnie do tej świeczki pasują. Kosztują one tylko 6 zł, a zapach mamy tutaj oczywiście dyniowy. A na kuchni znalazłam kolejną perełkę i tym razem jest to nóż do ciasta. Kosztuje on tylko 8 zł i bardzo mi się podoba, że on ma tutaj drewniany uchwyt, dzięki czemu łatwiej się go będzie trzymało. Do tego Pepco również dojechały obrączki na serwetki. One mają tutaj takie ozdobne śnieżynki. Tak dla przypomnienia mamy tutaj 4 sztuki w cenie 12 zł. Pojawiły się też kolejne ozdobne poszewki i tym razem one są w przepięknym bordowym kolorze. Do tego mają tutaj taki delikatny wzorek. Kosztują one tylko 15 zł, są bardzo miłe w dotyku, a rozmiar mamy tutaj ten standardowy, czyli 45 na 45 cm. Nie jest to pierwsza bordowa poszewka, która ostatnio się pojawiła. Mamy jeszcze tą futerkową, która kosztuje 15 zł. Jest bardzo miła w dotyku. Do tego podoba mi się, że ona jest tutaj w taką ala kratkę. Rozmiar mamy ten standardowy, czyli 45 na 45 cm.
A u góry mamy tą białą futerkową poszewkę. Do mnie akurat dojechała jej dostawa. Kosztuje ona tylko 12 zł. Rozmiar ten standardowy, czyli 45 na 45 cm. I bardzo mi się podoba ten materiał, ponieważ ten włos jest tutaj taki długi, dzięki czemu ta poduszka tak ślicznie wygląda. A teraz przejdziemy sobie na świąteczną kolekcję i kochani, pojawiły się kubeczki i ostatnio pokazywałam Wam ten z liskiem, ale pojawiły się jeszcze z jelonkiem. I tak jak ten z liskiem, on również kosztuje 20 zł, pojemność mamy tutaj 530 ml i do tego one mają jeszcze taką korkową podkładkę. Pojawił się też bardzo fajny zestaw do sałatki. Mamy tutaj dwie łyżki w kolorze złotym. Kosztują one 20 zł i do tego mają taki delikatny wzorek w kropeczki. I coś mi się wydaje, że w tej kolekcji świątecznej pojawi się komplet sztućców, który idealnie będzie do nich pasował. A na dole hit z poprzedniego roku i jest to zestaw do pieczenia chleba. Mamy tutaj foremkę, fartuch, worek do przechowywania chleba oraz łopatkę. Zestaw kosztuje tylko 50 zł i idealnie sprawdzi się na prezent. W tym Pepco również pojawiły się te paterki w kształcie gwiazdki. One kosztują tylko 12 zł i do wyboru mamy je w kolorze złotym albo srebrnym. A u góry mam dla Was kolejny hit, kochani. Pojawiły się przepiękne podkładki pod talerze, które są takie brokatowe. No popatrzcie, jak ta złota przepięknie się mieni. One kosztują tylko 8 zł. Wymiary mamy tutaj 45 na 30 cm. I one z drugiej strony są takie troszeczkę chropowate, dzięki czemu nie będą się ślizgały na stole. Do wyboru mamy je w kolorze złotym, czerwonym i srebrnym. I mi osobiście najbardziej spodobały się te czerwone.
Na świeczkach znalazłam też takie zimowe, one są w szklanym opakowaniu i do tego mają tutaj taki zimowy nadruk. Do wyboru mamy je w wersji takiej dużej i mniejszej. Duża kosztuje 17 zł, natomiast mała kosztuje 12. A teraz powtórka z tamtego roku. Pojawiły się świąteczne rękawice kuchenne, chociaż tutaj na razie mamy tą kolorową w paseczki. I są to materiałowe rękawice, które mają jeszcze dodatkowo taką silikonową nakładkę. I na razie pojawiły się te wzory, które już mieliśmy. Na przykład tutaj mamy tą kratę zielono-czerwoną. Mi osobiście ona w tamtym roku bardzo się spodobała i kupiłam sobie dwie rękawice, ale te takie zwykłe materiałowe. I jeszcze do kompletu kupiłam sobie ręczniki kuchenne. A druga rękawica to jest ta zielona w te jelonki. A tutaj znalazłam kolejną jesienną perełkę i tym razem jest to taki zestaw do zrobienia pomponików w kształcie jesiennych zwierzątek. Mamy tutaj liska, jeżyka i wiewiórkę i ten zestaw kosztuje tylko 10 zł. A na koniec znalazłam dwie perełki na kolekcji Halloween i mamy tutaj taki ciekawy długopis, ponieważ mamy tutaj takiego hipka, który boksuje. Kosztuje on 6 zł i do wyboru mamy duszka, wampira albo dynię. A u góry mamy tutaj taki ciekawy gadżet i jest to taka syrena, która wydaje różne dźwięki. Biorąc pod uwagę, że mamy tutaj Halloween, no to będzie to albo krzyk, albo jakiś odgłos ducha, albo potwora. Kosztuje ona 12 zł i mamy dwie wersje do wyboru. Jest ona na baterię. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na ostatnie przeglądy z Pepco. Mieliśmy tam sporo nowości. Na przykład wczoraj wpadł filmik, w którym mieliśmy przepiękny świecznik oraz cudne świąteczne osłonki na doniczkę. A w piątek wpadł filmik, w którym mieliśmy przegląd ubrań i mieliśmy przepiękną niebieską tunikę, cudny sweterek na jesień oraz kombinezon Stitch. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownej niedzieli, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.